To jest o pozorach, bo pozory mylą, zwłaszcza jeśli chodzi o wideo w sieci. Między innymi jakby ofiarą tych pozorów padł Maciej Budzik. Ja niestety nie mogę się teraz wyświetlić jego, jego prezentacji, bo okazało się, że tu nie ma sieci. Natomiast opowiem Wam. To jest jakby jego prezentacja w ramach Internet Beta. Nie wiem, czy widzieliście ją, gdzie wypowiada się na temat wideo w sieci, vlogerów, różnych projektów wideo. I między innymi ma krótkie wystąpienie na StartupTV, gdzie mu śmieje się z claimu biznes się kręci, wrzucając screen, w którym pokazuje nasze formaty na YouTubie i ich oglądalność rzędu, rzędu kilkudziesięciu odtworzeń. Tak, prawda jest taka, że mamy takie formaty, one mają kilkadziesiąt odtworzeń, ale to jest tak zwany screen pod tezę, bo zaraz wam powiemy, jak wygląda naprawdę. Maciek zresztą po mojej interwencji powiedział, że nas zaprosi i trochę porozmawia z nami na temat tego, jak zarabiamy. Natomiast ta prezentacja właśnie będzie między innymi trochę mitów na temat wideo próbowała znieść. Maciek nie pokazał na przykład slajdów, screenów z, tych, z tego formatu, który robimy z Weroniką Jagodzińską-Szusz, blogerką, które mają po kilkadziesiąt tysięcy odtworzeń, które, odtworzeń, które sponsoruje H P. Maciek nie pokazał naszych produkcji dla Polkomtela, które robimy w ramach StartupTV, które mają po kilkadziesiąt tysięcy odtworzeń. I Maciek nie pokazał naszej produkcji z Arturem, w którym co prawda mają niszowy, to jest niszowy projekt, bo on ma po kilka, kilkanaście tysięcy odtworzeń, ale dociera do tej grupy, którą, na której nam zależy, czyli takiej, której my budujemy sobie networking. Współpracujemy z różnymi markami, to jest nieważne, bla, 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 tylko żeby powiedzieć pewien kontekst. W ostatnie dwa miesiące zarobiliśmy czterdzieści, to, to jest, to jest dochód, nie przychód czterdzieści tysięcy na trzy osoby, jak na startup myślę, że to nie jest całkiem e, źle. I teraz kilka pozorów, które będziemy obalali.
Ja tylko jedną rzecz chciałam powiedzieć a propos tezy Maćka. Te materiały, które on wziął, że tak powiem, na warsztat w swojej prezentacji, to był taki eksperyment. Ja jeszcze zanim zaczęłam pracę nad StartupTV, pracowałam dla telewizji tradycyjnej, offline'owej i tenże projekt, którego dało nam się, udało nam się uzyskać licencję, postanowiliśmy w częściach wrzucić do sieci. I się okazało, że właśnie telewizja offline'owa nie do końca się sprawdza jako formaty online'owe i to właśnie te materiały miały najniż-, najniższą oglądalność, a te, które my realizowaliśmy, które były dedykowane jako materiały w sieci, materiały V O D, cieszą się o wiele większą, większą popularnością, większym zainteresowaniem internautów.
Także może to są truizmy dla niektórych, ale okazuje się, że dla wielu ludzi, którzy zaczynają się bawić w telewizję, zwłaszcza tych, którzy wyszli z telewizji tradycyjnej, jest takie przekonanie, że weźmiemy sprawdzony format z telewizji offline'owej, wrzucimy ją do sieci i ona będzie działać. Nieprawda. Abstrahując od wszystkich tych kwestii, które czynią z internetu kanał, który jest predestynowany do interakcji, to problem polega na tym, że po pierwsze trzeba na bieżąco reagować i zmieniać i optymalizować ten format.
Druga sprawa jest taka, że na przykład gwiazdy czy celebryci, którzy często są wykorzystywani w telewizji offline'owej, online nie istnieją, tak? Oni nie istnieją. Można zrobić materiał z niekrytym krytykiem, który będzie miał kilkaset tysięcy odtworzeń, albo z Maciejem Orłosiem, który miał, będzie miał tysiąc odtworzeń. Takie doświadczenia mamy. Także być może to jest truizm, ale o tym trzeba pamiętać. Na reklamach można dobrze zarobić. I tak, i nie. W takich przedsięwzięciach jak nasza, czyli kanałach niszowych, nie można zarobić. Dlatego, że nie zagwarantuje się takiego zasięgu. Majorsi czy typu Onet, typu W P, tak jak najbardziej, bo pompują kanał ze swoich głównych, pompują ruch ze swoich głównych stron. Ale też widać, że rynek weryfikuje trochę to, co się dzieje w, w ramach reklam wideo, dlatego że pojawiają się formaty, pojawiają się formaty reklamowe, które weryfikują, czy użytkownik obejrzał reklamę, czy nie. TrueView w przypadku Google'a i w przypadku na przykład rzeczy, które się dzieją na naszym polskim rynku, to C P V, czyli cost per view. Dlatego, że reklamodawcy tego wymagają, tak? Już nie chcą płacić za to, czy tam była odsłona, tylko chcą płacić za to, czy rzeczywiście użytkownik e, zobaczył ten, tę reklamę, czy też nie. I to trochę robi źle niektórym. Na przykład Michał Brański oficjalnie zadeklarował, że dla niego to nie jest dobra sytuacja, ale tak to działa. W każdym razie tak, na reklamach można zarobić w przypadku dużych projektów zasięgowych, bo rzeczywiście w tej, w tej, aktualnie jest taka sytuacja, że jest nadpopyt i brak podaży, to znaczy generalnie jest za mało miejsc w ogóle w sieci, które serwują wideo i jest bardzo duże zainteresowanie reklamodawców. Produkcja dużo kosztuje, to może tu Ola.
Ja myślę, że to kolejny mit. Też Maciek Budzik w swojej prezentacji mówił, że my dużo, duże nakłady mamy na wyprodukowanie materiałów, potem ich oglądalność jest marna, a gdzie tu biznes? Wydaje mi się, że tutaj są dwie ważne kwestie. Optymalizacja kosztów, jeżeli chodzi o sprzęt, i optymalizacja kosztów, jeżeli chodzi o organizację produkcji. Też kwestia miejsc. Jedna sprawa to jest taka, że wiadomo, że kręcimy często ileś odcinków jednego dnia, które potem są emitowane w pewnym takim przedziale czasowym. Dwa, to też jest kwestia, jak się zatrudnia pracowników. Czy ma się jednego montażystę na, na etacie, wtedy te produkcje muszą być ciągłe, musi być jeden stały klient. Czy są to okazjonalne produkcje, gdzie bierze się osoby na, na konkretne zlecenia, płaci im się dniówki, wtedy też ta optymalizacja musi być um, bardzo zrównoważona, żeby jak najwięcej zdjęć zrobić w danym dniu, bo w tym momencie wykorzystujemy, w cudzysłowie, na maksa naszego operatora. Kolejna rzecz, na przykład my dużo nagrywamy offów, dużo takich materiałów, gdzie jest taki voice over. Co jest ważne, nie trzeba w tym momencie wynajmować studia lektorskiego i płacić duże pieniądze, można to fajnym sprzętem w domowych warunkach też wykonać. Wydaje mi się, że w pierwszej fazie, jak też weryfikowaliśmy budżety, które na początku stworzyliśmy, wcale nie trzeba inwestować bardzo dużo w sprzęt. Można zainwestować w jedną kamerę, lustrzanki, to jest bardzo fajna opcja. Osoby, które kręcą lustrzankami, wychodzą naprawdę z tego fajne zdjęcia. I myślę, że w pierwszej fazie rozwoju takiej telewizji internetowej to, co jest ważne, to są ludzie i pomysł. Przede wszystkim fajny pomysł na formaty.
Znaczy tutaj najbardziej się będzie sprawdzała taka formuła produkcji semi-pro, czyli nie vlogerzy, którzy stawiają kamerę, ale nie profesjonalna produkcja, bo to ten content premium nie będzie miał racji bytu, będzie za drogi.
Znaczy wiesz, wydaje mi się, że widzowie jednak w internecie są coraz bardziej wymagający. Jednak te produkcje vlogerskie no, są na takim, bym powiedziała, bardzo domowym poziomie, a chodzi nam o takie, takie wypośrodkowanie, żeby była dobra jakość, ale za przystępną cenę.
Znaczy za chwilę powiem dlaczego, tak? Bo własny player to podstawa i to też nie jest prawda, dlatego że oczywiście można mieć własny player i on ma sens, jeżeli mamy serwer, jeżeli serwujemy reklamę, no ale jeżeli nie mamy ruchu, o czym już mówiliśmy wcześniej, to po co nam własny player? W przypadku y, takich projektów niszowych, które skupiają się na wybranej tematyce, warto zastanowić się właśnie nad tym pomysłem na zarabianie, dlatego że w dużej mierze to może być mimo wszystko product placement. Za granicą jest mnóstwo dużych, y, wielu formatów, nie mówię o Kalakanisie, który jakby z tym króluje, y, gdzie no, kluczowe jest tak zwane wskazanie sponsorskie. I za to się płaci. Zapłaci się za dotarcie do konkretnych użytkowników. Wtedy nas nie interesuje, nas jako StartupTV kompletnie nie interesuje, czy to będzie w, na YouTubie, Vimeo, czy ktoś sobie w ogóle zgrabuje ten materiał i wrzuci gdziekolwiek. Nas to kompletnie nie interesuje.
To też się dzieje.
My mamy tam zaszyty jakiś przekaz reklamowy, który się umówiliśmy z potencjalnym reklamodawcą, zleceniodawcą i resztę mamy w poważaniu w tej chwili. Krótsze formy są lepsze. Wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że w internecie no to język skrótowy, użytkownik jest zmęczony długą formą, szybko traci ten taką e, zmysł recepcji. Też nieprawda. Jak oglądamy sobie to, co się przynajmniej dzieje na przykład w takiej platformie jak YouTube, to tam można zobaczyć, że formy, które trwają po sześć, siedem, osiem, dziesięć, dwanaście minut, one są najbardziej popularne. One mają bardzo wysoki wskaźnik utrzymania uwagi widza. Jak robiliśmy testy telefonów dla różnych producentów, okazało się, że nie test, który trwa trzy cztery minuty, tylko użytkownicy chcą, żeby on trwał pięć, dziesięć, piętnaście minut, ponieważ są dokładnie, wnikliwie e, przekazane informacje o każdym z elementów tego, e, tego urządzenia. Więc to są tak naprawdę też jest jakiś taki pozór, pozór, który się wydaje, że na początek tak zróbmy skrótowo, najlepiej zróbmy na green screenie, postawmy kogoś, trzepmy jak najwięcej tych materiałów. Okazuje się, że niekoniecznie. Tak? Lans jest ważny. No właśnie. Yy, z naszej perspektywy wydaje się, że lans nie jest ważny. My jesteśmy pierwszy raz w ogóle na prezentacji z tym projektem. Z racji tego, że w ogóle nazywamy się StartupTV, co też było pewnym błędem, ale to nie jest na, na, na dzisiaj, że tak powiem, bo to trochę sprawia, że jesteśmy w pewnym getcie, jakby jeśli chodzi o nomenklaturę. Spotykamy się z różnymi startupami. One przychodzą do nas na wywiady, albo do Artura, albo do Oli i widzimy o tym, jak mnóstwo ludzi wychodzi, nie tylko na konferencje, na różnych materiałach się pojawia, ale ja, ja się zastanawiam, kiedy oni pracują. Zastanawiam, ile w ich działaniu jest lansu, a ile jest pracy, bo dzisiaj po roku, jak patrzymy na te projekty, to siedemdziesiąt procent z nich nie istnieje. Więc to też jest taka uwaga dość ciekawa. Ruch jest najważniejszy. Wideo w internecie to jest w tym momencie, wydawałoby się, No, stwierdzenie oczywista oczywistość. No, ale ja powiem, że niekoniecznie jest najważniejsze, bo my nie mamy ruchu. No niewiele, w niektórych formatach mamy ruch, ale na niektórych wcale nie mamy ruchu, a jakoś funkcjonujemy i zarabiamy i, i Maciek Budzik może się dziwić, że, że biznes się kręci. Bo to jest znowuż kwestia tego, w jaki sposób się, się na tym zarabia. Przykład, dlaczego ruch nie jest najważniejszy. To jest dla niej T V, taki, taka powstała, dość ciekawa i zobaczcie, oni mają, oni mają osiemdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń materiału.
Też dostały dofinansowanie.
Jakiego? Mama i firma? O co chodzi? W krótkim czasie. Chciałem zobaczyć statystyki do tego filmu, ponieważ wcześniej były dostępne publiczne, publicznie, już nie są. Dlaczego nie są dostępne?
Kto i gdzie ogląda?
Dlatego, że wcześniej były dostępne i ten film, o dziwo, był oglądany w większości przypadków przez mężczyzn, mama i firma, w wieku od trzynastu do trzydziestu czterech lat z Azji. E, więc to jest na przykład sposób na, na to, że ruch można mieć w bardzo prosty sposób, wystarczy go kupić, na przykład z Chin. Tylko czy reklamodawcy będą się przy tym reklamować? Nie sądzę. E, to jest z ich strony. pięćset pięćdziesiąt siedem wyświetleń. Dalej, czy ruch jest ważny, najważniejszy? No nie wiem. Niekryty krytyk ma ogromny ruch na YouTubie, ale czy on zarabia na ruchu de facto? Pozornie zarabia na ruchu, ale on na czym innym zarabia. On zarabia na tym, że sprzeda coś, jakąś koszulkę. On zarobi na tym, że Radio Z go zaprosi i on będzie tam prowadził materiał, ale nie zarabia na bezpośrednio reklamach. Czy Pyta zarabia na ruchu? Kto by się zareklamował przed takim kontrowersyjnym formatem? Chyba nikt. Oni, jedynie ich celem jest to, żeby ewentualnie dostać się do dużych mediów i już coś tam w tym stylu się stało, bo Tok F M się nim zainteresowało. Więc co jest najważniejsze? Co jest ważne? Pomysł. Lekkostronniczy. Czy zarabia na ruchu? Pozornie. On zarabia na tym. Flying Penguin. Na swojej firmie, która produkuje dedykowane materiały e, dla różnych firm i zbierają fajne pieniądze z, z tego. I to, że na przykład różne firmy wynajmują ich jako konferencjerów. E S T V. Czy oni zarabiają na ruchu? Nie sądzę. Teraz mają swojego, swój player i serwują tam reklamę. Nie chcę też skłamać, nie chcę zachować się jak Maciej Budzik, bo być może niech tu przyjdzie któryś z chłopaków i o tym opowie.
Ich też skrytykował, tak by the way. Obejrzcie sobie to.
Ale wydaje mi się, że więcej i lepiej mi się opłaca robić dedykowane serie, takie jak na przykład Tworzę Internet, który nie ma wielkiej oglądalności, on miał od kilku do kilkunastu tysięcy odtworzeń, ale miał partnerów w postaci Internet Explorer i D P D. Tak samo Płacę nie płacę, który miał fajnych partnerów. To nie było mocno oglądane serie, ale one trafiały do tego grona, które było jakby wartościowe dla reklamodawców i znaleźli reklamodawców. Co jest ważne, jest barter. Nie za wszystko trzeba płacić. Eee, To są nasi akurat partnerzy, hostersi.
A to są nasi partnerzy.
Może to nie są czasem duże pieniądze, ale warto na przykład na tym oszczędzić, jak, mamy, jak macie startup i macie czy walutę, którą możecie dysponować.
Co jest jeszcze istotne? Liderzy opinii w jakiejś mierze, czyli współpraca z nimi. My współpracujemy z Arturem Kurasińskim. Artur ma z tego fajną rzecz, bo ma lans. My mamy fajną rzecz, bo mamy networking. Czyli wiele, wielu naszych potencjalnych reklamodawców czy ludzi, którzy nas wspierają, poznaliśmy dzięki Arturowi. Grzegorz Marczak. Grzesiek do nas się zwrócił, powiedział, robicie fajne materiały, widziałem. Może zrobicie coś dla mnie. Zrobiliśmy dla niego za darmo jeden materiał. To była recenzja poczty Onetu. I za chwilę weszliśmy w partnership. Grzesiek wsadza do nas do naszej, do swojej oferty reklamowej. Czym niedawno robiliśmy dwa materiały dla niego, dla jego, jednego z jego klientów. Więc warto o takich partnershipach myśleć w ramach startupu. Kryzys. Kryzys to jest szansa dla startupów, o czym już mówił Zbigniew Krzywiński. I to kiedy? W dwa tysiące ósmym roku. I to jest prawda. Zresztą to powtórzył niejaki Jacek Aleksandrowicz. Nie zawsze się z nim zgadzam, bym tak powiedział, ale tu się zgodzę. I to jest takie zdanie. Duże przedsiębiorstwa szukają oszczędności w budżetach, w tym celu angażują startupy, które realizują zlecenia za dużo mniejsze pieniądze, a na podobnym poziomie jak znane na rynku brandy. Tak, to jest przykład, to jest, to jest coś, co my przeżywamy. W życiu by nas te duże marki nie zaprosiły na współpracę, gdyby oczywiście nie jakiś tam networking, ale też to, że one mają coraz w ostatnim okresie miały mniej pieniędzy w budżecie, ale zobaczyły, że my robimy fajne rzeczy i nas zaprosiły do współpracy. I synergia wreszcie. Więc wiesz, na czym ta synergia. Ta synergia polega na tym, że między innymi
Ja powiem. Wszyscy mówią, mi mówiono, jak zaczynałam startup, że ja muszę się w stu procentach oddać tej firmie. Ja muszę swoje dwadzieścia cztery godziny z życia codziennego władować w ten startup. I ja uważam, myślę Kuba podobnie, że to wcale tak nie jest. Ja realizuję się też jako aktorka, pracuję zawodowo, Kuba też pracuje w firmie P R-owej i bardzo często różne kontakty, które przynosimy ja ze swojego świata, Kuba również ze swojego, się przenikają i dzięki temu spółka, która nazywa się Moon Media, która produkuje Startup T V, rozwija się i przede wszystkim zarabia.